Siema, z tej strony Chronic. Yy, niestety w poprzednim yy, nagraniu dźwięk urywało, nie było dźwięku z gry, yy, więc muszę nagrać yy, od nowa, yy, więc no nie fajnie, ale zaczynamy już z innego miejsca na szczęście, yy, bo wtedy było nudno. Teraz już trochę wiem, jak, co mam mniej więcej <laughs> mówić, powiedzmy, yy, więc no, git. No nie, noc jest. Więc trzeba yy, biec. O, jeszcze jedzonko. O Jezus. Muszę to inaczej. No i działa. I muszę zobaczyć, gdzie mniej więcej to było. Mój domek. Ja tak nie lubię nocą chodzić. I po polach. O, tam jest, dobra. No i będzie ciężko tutaj przejść. Yy, bieg do domu. Biegną za mną w ogóle? Nie. Dobra, git. Na razie git. Yy, ciekawe, czy tam coś będzie w ogóle. Wow. Yy, ciekawi mnie, co będzie w wersji jeden szesnaście w sumie, bo tutaj są pszczółki, które są bardzo spoko. I ich miód daje dużo tam chyba do H P, czy do jedzenia, więc jeszcze jest, też jest git. No i prawie wszystkie drzewa mi wyrosły. W poprzednim odcinku w sumie nic się nie działo, tylko trochę wykopałem. Yy, tutaj nie wiem, co zrobimy w sumie. Dobra, już jest git. Um, a więc co? Ja myślę, że pójdę trochę inną stronę. Ja nadal jest woda w ogóle, ja ją kiedyś wlałem i nadal jest. Później można coś pokopać w sumie. Dzisiaj mi się nie chce trochę.
A, no i zachęcam do zostawienia y, subika oczywiście. Czy tam lajka. Przydałaby się nowa wioska. O, no to też mogę wykopać w sumie. Ile mam tego węgla? Zobaczmy. Yy, dwa staki będą, więc w sumie dobrze, przyda się. Jakby co mój resource pack to yy, Faithful i yy, gram na wersji yy, jeden piętnaście jeden. Yy, będę też chyba nagrywać w sumie jakieś poradniczki z mechanizmów, bo ja trochę tam tego robiłem, więc no. Ale korowo, kolorowo. Yy, planowałem też tak zrobić, żeby yy, tutaj na jednej górze powiedzmy był jakiś magazyn czy coś tego typu. Yy, chciałem zrobić takie wielkie, yy, otoczone, taki, jakby to powiedzieć, taką wielką działkę, coś tego typu. I yy, mianowicie, yy, tam gdzie, a nie pokazywałem tego jeszcze, yy, zaraz pokażę. I tak myślałem, żeby tutaj na przykład y, zrobić taki fajny do właśnie y, trzciny, y, taką wysepkę, takie jeziorko i to by było w miarę spoko. Dobra, teraz powinno być troszkę lepiej, nie powinno tak lagować, jeśli wylaguje. Miejmy nadzieję, że nie. I trzeba pójść po to żelazo. Ile mam w ogóle żelaza? czternaście. I tam miałem stack w domu jeszcze. I trzeba zrobić piec hutniczy w ogóle. Tylko albo go ukradnę, albo go zrobię, chociaż nie chciałbym go robić. Bo to dużo trzeba zrobić, żeby go mieć. Ale jest bardzo wydajny.
A zobaczmy, czy da się tutaj wpłynąć w ogóle. Aha, no to spoko. I jeszcze co? Trzeba pójść... O! Ale fajne. I trzeba pójść koniecznie yy, jedzenie zrobić, bo mam dwadzieścia, mam trzy, yy, trzy do jedzenia. Więc no, nieciekawie. Tam też yy, fajnie ta góra wygląda w miarę. Nie mogę biegać w ogóle. No i nie wejdę już tędy. Właśnie tutaj trzeba też zrobić w następnym odcinku schody. Koniecznie, bo się ciężko wchodzi. Dobra. Mm. Aha, dobra. Potrzebuję tak. Nie to. O, to się też przyda w sumie. No jest trochę mięsa. No i od razu lepiej. O. Hmm. A więc. Tu też można zrobić coś fajnego. Myślę. Um, ta górka też jest w miarę spoko. Tutaj też coś zrobimy w następnym odcinku, albo w następnych w sumie. O, tutaj zrobimy taki mostek. Połączymy w ogóle to wszystko. Więc to będzie dobrze wyglądać. Więc no. Ja myślę, że to chyba już koniec będzie. Yy. A więc yy, dzięki za obejrzenie. Zostaw subika. I no, no to do następnego odcinka.
The truth.